Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Wczoraj dałem post Calling the Shots na moim Instagramie, który jest tutaj, yy, abyście zadawali triki do filmu, yy, które teraz wykonam parę z nich. Było sporo komentarzy, dziękuję. I, i wykonam trochę teraz trików. Pokaż, na skateparku w Bolsach. No, ho, zapraszam. Ho. Zacznę od takich trików bardziej chillowych po jakieś trudniejsze, więc zaczniemy z, z dwoma whipami z flatu. Od Stachu podłoga lemurek. Dobra, Filip, pod, Filip podłoga nowa K K zadał whip umbrellę. Wykonam na owej przeszkodzie, na dużym quarterze. Jest pierwszej! Let's go! O! Ty, ty Tosia, pozdrawiam cię serdecznie Tosia, zadała kiklesa na erze. Ostatnio to się źle skończyło, <laughs> rok temu, ale dobra, lecimy. Everything is alright, proszę nie martwić. Jest! Udało się. Dobra, dawaj. Mogę jeszcze jeden klip, y, y, trik zrobić od Tosi. Heel rewind na bęku, ale mógłbym zrobić to w sumie z tego dużego. Ale się nie popisał za bardzo, więc robię ze średniego. Jest! Szybki. Dawaj szybko, nawet nie kończ. Dobra. O, moja noga. Mm. Dobra. Co mogę tu? O, moja noga. Bartos jestem, zadał mi Dono flipa. To zrobię na V dwa. Poza tym, że zawalnąłem w brzuch. Jest G. Mocniej, tylko patrz. Patrz. Drugiej. A jednak byłem.
Dobra.
Dobra, ogólnie to teraz nie będę korzystać ze swojego telefonu. Mam tu operatora. Gdzieś Instagrama.
Tutaj, na telefonie.
Dobra, na telefonie mam Instagrama i lecimy.
No ta fronta. <laughs>
Dwa heele zadał Karol Kasprzyk. I gdzie to było? I bar whip, ale to kilka osób zadało.
No. No trudno nie wiedzieć.
No, na stylu.
No wiadomo.
Kubuś Skut zadał mi bar whipa, to też wykonam tu.
O, z pierwszej, wiadomo.
Pierwszej, dobrze.
No.
Proszę bardzo, mamy tutaj, zachęciłem, zachęciłem od takiego zawodnika na desce.
Nie znam tego człowieka, ale chciałbym, żeby zrobił e, double whipa.
No.
Tutaj, tu.
Dobra.
Za pierwszym.
Za, z pierwszej.
Nie ucinaj tego.
Kurde, nie. Nie zrobię to z pierwszej.
Z drugiej próby uciął.
No. Nie, nie, nie. Tak się nie mówi.
No, niestety, miał być za pierwszym.
No.
Nic.
Filip Podłoga Nowa Kyky, to już chyba był wcześniej, zagrał mi degraba do bara. Ale że nie, nie umiem dobrze degrabów, to zadam to do bara. Zadam, zrobię. Stachu Podłoga Lemurek zadał mi heel rewinda na erze. To lecimy na quarter. Pierwszy, yo!
Patrz, patrz.
Nikt! O, jest! Karol Podłoga Sonberger. <laughs> Pozdro, Karol. Zadał mi butterkiepa.
Patryk Kiepa, no.
Butterkiepa. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Karol Sonberger. Karol. Karol Sonberger zadał mi przed chwilą buttercupa, zadał mi też Magic Eagles, jest taki dziwny. Trzymaj. To jest mniej więcej takie coś. I ściąga się tu, i ściąga się tu Kicklessa. Więc zrobimy. Koniec Calling the Shots, na pewno kiedyś będzie V dwa. Dzięki wszystkim za pytania, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.